Śpiewa na podwórku, tuląc się w łachmany, mały, biedny chłopiec, Żydek obłąkany. Ludzie go wygnali, Bóg pomieszał głowę, wieki i wygnanie pomieszały mowę. Drapie się i tańczy, płacze i zawodzi o tym, że się zgubił, że po prośbie chodzi. Pan z pierwszego piętra patrzy na wariata. Spójrz, mój bracie biedny, na smutnego brata. Kędy nas zaniosło, gdzieśmy się zgubili. Światu ogromnemu, obcy i niemili. Pan z pierwszego piętra, brat twój opętańczy, głową rozpaloną po wszechświecie tańczy. Pan z pierwszego piętra wyrósł na poetę. Serce swe jak grosik zawinie w gazetę i przez okno rzuci, żeby się rozbiło, żeby się podeptał, żeby go nie było. I pójdziemy potem każdy w swoją stronę na wędrówki nasze, smutne i szalone. Nie znajdziemy nigdy ciszy i przystani. Żydzi śpiewający, Żydzi obłąkani. Nazywam się Anna Romanek, pochodzę z Giełczwi II. W finale Miejskiego Konkursu Recytatorskiego w Lublinie w 2013 roku reprezentuję szkołę imienia Stanisława Staszica w Wysokiem.